Czuję dreszcze, wiem, skąd jestem, a nie chcę. Uroniłem łezkę, wrzeszczymy, bo chcemy wrzeszczeć. Nie dotykaj, bo to boli i się nie zagoi. Smutne oczy ze szkła. Chciałbym je zasłonić, bo widziały słoik. Te krople to ty, kap, kap. Śmiali się, mam to, czego oni nie. W sumie to nie grałem fair, fair. Od rana mnie boli łeb, ameno jak Dorime. Życzyli mi, żebym zdechł, zdechł. Słyszę sztuczne przepraszam i proszę. Twoje przekleństwa są słodkie tak jak soczek. Wszędzie gwiazdy, no i zimne jak w kosmosie. Coś poczułem, przestał działać ibuprofen. Poszarpałem się pod blokiem. Wciskali mi jakiś biały proszek. Myślałem, że może mi pomoże. Udaję, że jest dobrze, chociaż nie jest dobrze. Nie dotykaj, bo to boli i się nie zagoi. Smutne oczy ze szkła. Chciałbym je zasłonić, bo widziały złoik. Te krople to ty, kap, kap. Ubrudziły mi koszulkę. Uuu, nie są sztuczne. Ubrudziły mi koszulkę. Uuu, nie są sztuczne. Ej, yo.
Mam na twarzy krew, nie jest sztuczna. Mam ją na kostkach, na ustach. Zawsze byłem grzeczny.
Chociaż robiłem głupstwa.
Mów mi rok.
Chodzę na schody, patrzą bloki na nas. Jestem młody, jestem tak nowy dla was. Zapach.
To nie Wunderbaum, ona chce wódkę chlać. To nie ze mną mała, to toniesz ze mną mała. Wypijam butlę sam. Jesteś dobry, jesteś kozak. To niezły żart. Ha ha ha. Nie jestem ze wsi, mam siano w butach. Za 1000 skarpetki. To się może uda, bo jestem przebiegły, bo jestem przepiękny, bo jestem najlepszy. Przy S-klasie tańczę jak Pershing.
Nie dotykaj, bo to boli i się nie zagoi. Smutne oczy ze szkła. Chciałbym je zasłonić.